Kolejarskie związki dziś decydują, co ze strajkiem. Leszek Miętek, szef Związków Kolejarskich, jest naszym gościem i Adrian Furgalski, Zespół Doradców Gospodarczych TOR.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. To kiedy ten strajk, jak długi, jak mocny, jak silny, jak groźny, jak dotkliwy?
Witamy. Trudno powiedzieć. Spotykamy się o godzinie 10.
To nie pan decyduje?
Skończyliśmy, nie, to w sporze zbiorowym uczestniczą wszystkie związki zawodowe, te największe, kolejowe, także współdziałamy razem i będziemy decydowali, co robić na tym etapie sporu zbiorowego, bo niestety rokowania sporu zbiorowego zakończyły się protokołem rozbieżności. Ustawa mówi, że w tej chwili musi do boju wkroczyć mediator.
Panie Leszku,
My zgodziliśmy się już z góry na mediatora, którego wyznaczą pracodawcy.
powiedział pan w tym studiu, nie wiem, ze 2-3 tygodnie temu, że na pewno na święta strajku nie będzie. To kiedy będzie?
Ja jestem takim człowiekiem, który dotrzymuje słowa, odpowiedzialnym.
Czyli na Sylwestra już tak.
Jestem maszynistą, także odpowiedzialność nie jest mi obca i odpowiadam za swoje słowa. Nie będzie strajku. My zażądaliśmy spotkania z mediatorem nie później niż do 28 grudnia, no bo nowe warunki świadczeń przejazdowych wchodzą od stycznia i jest końcówka roku.
Mhm.
Natomiast ustawa mówi o tym, że na etapie mediacji związki zawodowe mają prawo przeprowadzić dwugodzinny strajk ostrzegawczy, jeżeli no, te mediacje nie rokują rozstrzygnięcia prawidłowego.
Dobrze.
Czyli teoretycznie
To ja otwieram kalendarz i mam tak, 24, 25, 26 na pewno będzie spokój, ale już 27 lub 28 możecie przeprowadzić ostrzegawczy strajk.
też będzie spokój, też będzie... Nie, bo 28, do 28 ma być mediator.
No ostrzegawczy pan mówi możecie, czy nie?
Ale na etapie mediacja. Spotkanie mediacyjne jest 28.
Aha, jeszcze się nie zacznie, okej.
Chociaż ustawa nas do tego nie zobowiązuje, to my w przeciwieństwie do pracodawców prowadzimy rokowania sporu zbiorowego w dobrej wierze. Także na pewno nie będzie strajku 28, wtedy kiedy jest spotkanie z mediatorem. Dzisiaj będziemy podejmować decyzję, nie sądzę, ażeby zaraz po pierwszym spotkaniu mediacyjnym, żeby ogłosić strajk, bo strajk musi być też przygotowany odpowiednio, informacje wysłane i tak dalej.
I dotkliwy, tak czy nie?
Nie, skuteczny.
No bo musicie wygrać swoje.
Jeżeli strajk, to skuteczny.
No właśnie, skuteczne dla was. No to musicie zatrzymać pociągi, bo inaczej nikt nie będzie cierpiał.
Dla mnie nie, dla mnie A no to właśnie jest problem taki, bo pan minister już wysłał dyspozycję chyba do swoich zarządów, no bo już chyba tydzień temu zapowiadał, że 17, wtedy kiedy podpisywaliśmy protokół rozbieżności, trzeba będzie ogłosić pogotowie strajkowe.
Mhm.
My poszliśmy na to spotkanie z wolą podpisania porozumienia. Niestety jednak okazało się, że no, pracodawcy nie byli gotowi do porozumienia. Ja cały czas liczę na to, ażeby do porozumienia doszło.
To za chwilę pogadamy o tym, czego wy żądacie, tylko zastanawiam się, panie Adrianie, gdyby pan na chwilę miał wejść w buty mediatora, oni mają rację żądając podwyżek choćby?
Znaczy, tu są przede wszystkim żądania dotyczące utrzymania tego status quo, jeżeli idzie o ulgi przejazdowe dla pracowników, dla rodzin pracowników, dla emerytów.
Mm.
Gdyby one miały być zabrane czy zmniejszone w sposób istotny, to wtedy jest mowa o rekompensacie. Czy dla mnie się wydaje, że ten strajk z punktu widzenia związków zawodowych, kwestia ulg jest trochę pretekstem. Generalnie nie ma chemii między związkami na kolei a ministrem. Jest dosyć taki konfrontacyjny.
Jak zawsze chyba, prawda?
Jest gorzej w moim przekonaniu pod tym względem niż w porównaniu do ministra Grabarczyka.
Dlatego, że minister się za bardzo stawia, czy związki za mało odpuszczają?
Czy minister trzyma bardziej taki twardy kurs niż minister Grabarczyk.
Mhm.
Jest jeszcze wiele kwestii takich zapalnych, bo jak rozumiem, cały czas jest kwestia bezpieczeństwa, kwestia reformy przewozów regionalnych i w moim przekonaniu prędzej czy później do takiego strajku dojść musi. Myślę, że to na pewno nie będą święta czy okres międzyświąteczny, ale rzeczywiście pierwsza połowa stycznia.
Mhm.
Powiem tak, dla mnie jest pewna racjonalność, jeżeli idzie o ograniczenie ulg dla rodzin emeryckich, ale po pierwsze, będąc związkowcem, nie organizowałbym z tego powodu strajku, dlatego że pasażerowie już mają tyle powodów do narzekania na kolej, że jeszcze tylko im strajku brakuje, ale z drugiej strony, gdybym był pracodawcą, nazwijmy to PKP SA, to nie umierałbym za kwotę oszczędności około 27 milionów, bo są naprawdę większe rezerwy na kolei.
Mhm. To prawda, że żądacie podwyżek 720 zł miesięcznie?
Nie, żądamy rekompensaty i rzeczywiście to, co mówi pan Adrian Furgalski, to prawda. Cała walka o świadczenia przejazdowe ma również powiązania.
Ale jakiej rekompensaty? To znaczy teraz macie ulgi, a żądacie rekompensaty w jakiej wysokości?
Panie, na wypadek nieutrzymania zakresu ulg przejazdowych 720 zł, ale na ten temat jeszcze nikt z nami nawet...
No oni mówią, że nie chcą, tak. Czyli to będzie wasza podwyżka. Miesięcznie 720
To nie
Ale jest
zł ma być
podwyżka,
bardzo ważna
rekompensatą,
to jest
rzecz.
czy w skali roku?
rekompensata. Natomiast
Jeżeli ja dobrze czytam protokół z wczorajszego posiedzenia zespołu negocjacyjnego, to dla tych, którzy pracują na kolei w grupie PKP SA, dla pracowników ulgi w zakresie wysokości i obowiązywania w spółkach zostają po staremu w
Mhm.
nie do końca, ze względu na to, że nie obowiązują na terenie całego kraju, nie obowiązują na Śląsku, Wielkopolsce, na Dolnym Śląsku.
2013.
Natomiast chcę, żeby słuchacze i widzowie zrozumieli.
Ale to proszę mi wytłumaczyć, bo dobra, chcecie... A ja też chciałbym, ja jestem wśród nich.
Wie pan, dlaczego jest środowisko kolejarskie zbulwersowane?
Proszę mi powiedzieć, panie Leszku, za chwilę o to zapytam, tylko wy chcecie rekompensaty, czyli 720 zł, tyle chcecie miesięcznie czy rocznie?
Tak, tak. Miesięcznie.
Czyli to będzie wasza podwyżka, 720 zł,
Nie, to będzie rekompensata za ulgi przejazdowe, które mamy. Jeżeli ktoś chce je zlikwidować, niech za to zapłaci.
to wy lepiej na tym wyjdziecie niż mając te ulgi, czy nie? Bo wy wracacie z pracy, pan jak wraca jako maszynista z pracy, jedzie pan pierwszą klasą, prawda?
Słucham?
Jak już nie jest maszynistą, czy nie?
Jeżeli dopłacę do pierwszej klasy, tak, bo Wymaga to dopłaty jeszcze za ulgi przejazdowe, tak.
Mhm.
Z tym, że ja pracuję na kolei 30 lat, to też trzeba zrozumieć.
Mhm.
Natomiast chcę wytłumaczyć, też płacę, bo to pracodawca wykupuje, nie, pracodawca wykupuje uprawnienia do ulg.
A za drugą pan nie płaci? Dopłaca pan do drugiej? Nie.
Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że środowisko kolejarskie jest zbulwersowane tym, co się dzieje na kolei i to podsyca atmosferę w sprawie ulg przejazdowych. Bo jeżeli mówi się, że na kolejarzach, na emerytach, rencistach chce się oszczędzić 27 milionów złotych, a z drugiej strony powołuje się ponad 20 dyrektorów PKP, których wynagrodzenie przekracza 6 średnich krajowych.
Mhm. Panie Leszku, mówiliśmy ostatnio, że pana też nie jest małe, więc...
Jeżeli prezesi spółek z ominięciem ustawy kominowej wchodzą na kontrakty menadżerskie, jeżeli widzimy, że na przykład na kolejach śląskich, gdzie ostrzegaliśmy od wielu lat, że to będzie nieszczęście, cała firma została powołana po to, żeby robić zakupy,
Mhm. Okej, zrobili źle. Samorządowcy zrobili źle. Natomiast sam pan przyzna, że w waszej firmie, jeśli ona miałaby jechać kiedyś sprawniej, wy potrzebujecie tam menadżerów. Ile kosztuje na rynku dobry menadżer?
ale róbmy oszczędności, ale róbmy wszędzie oszczędności, a nie z jednej strony wynajmuje się firmy marketingowe za 8 milionów złotych, żeby kawały opowiadały.
No ale... No to wy też musicie się zgodzić na oszczędności, no. Panie Leszku. Ale wy też musicie oszczędzać, no jeśli chcecie.
To nie jest droga dobra. Ale oszczędzajmy, oszczędzajmy.
Znaczy ja nikomu nie zaglądam do portfela. Zgadzam się, że taki kolejarz, który pracuje na stanowisku maszynisty, pani kasjerka zarabiają mało, no ale tu nie ma prostego ruchu, że nagle wszystkim wyrównamy tam do 5000 złotych.
Mhm, jasne.
Jeżeli idzie o kontrakty, ja od zawsze, nie dlatego, że tutaj chodzi w tej chwili o PKP, ale od zawsze mówię, że ustawa kominowa jest w ogóle złą ustawą. Że menadżerowie dobrzy, jeżeli mają postawione cele, realizują te cele, są sprawdzani pod tym względem, to nie powinni być gorzej wynagradzani niż w spółkach prywatnych, dlatego że bardzo często, przepraszam, takie zrzuty, spady trafiają do spółek państwowych i one sobie nie radzą.
Mhm.
No, kolej sobie nie radziła w ostatnim czasie. Ten kontrakt nie jest obejściem jakiejkolwiek ustawy, bo jest zapisaną możliwością w ustawie kominowej, <clears throat> że można pod warunkiem tam ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej, płacenia sobie składek, tego typu umowę zawrzeć.
Mhm.
Więc tutaj obejścia prawa w moim przekonaniu nie ma.
Ale to nawet nie o to chodzi, tylko chodzi o skonfrontowanie sytuacji, że z jednej strony szerokim strumieniem z kolei wypływają pieniądze na bardzo wysokie wynagrodzenia, ale również na firmy rozmaite doradcze, a z drugiej strony mówi się,
I na związki zawodowe też, panie Leszku. No też dostajecie od firmy swoje pieniądze na działalność.
my nawet dopiętnie dorastamy tym pieniądzom, które...
Okej, no ale są.
Ja chcę powiedzieć, że związki zawodowe nie są hubą na organizmie kolei, bo związki zawodowe są ważnym partnerem dialogu społecznego i chcę dać przykład chociażby dialogu społecznego w Cargo, gdzie cała Europa się dziwiła, jak to związki zawodowe łącznie z zarządem w sytuacji kryzysu w firmie potrafiły...
Źródło jest jedno. Spróbujcie w takim razie, skoro cargo wam wyszło, spróbujcie na osobówce. No macie szansę.
A z kim my mamy rozmawiać?
Z Nowakiem.
A to niestety pan minister Nowak nie jest skory do rozmów.
Trafił swój na swego, Miętek na Nowaka i dlatego się nie możecie dogadać?
Nie wiem, My jesteśmy przekonani, że niestety młodzi ludzie, którzy są w otoczeniu zarówno pana ministra Nowaka, jak i zarządu, mają opcję thatcherowską. Chcą koniecznie...
Ona była skuteczna.
No dobrze, no to bo niestety związki zawodowe za bardzo patrzą na ręce i wytykają błędy, na przykład dotyczące usamorządowienia i kolei śląskich, dotyczące właśnie wypływania środków z kolei, dotyczące bezpieczeństwa.
Lub za dużo chcą, mówią oni.
To kuje w oczy, więc jest opcja taka thatcherowska, żeby była opcja zerowa wykoszenia związków zawodowych. Jest tylko jedna różnica. Dla tych panów, którzy tak uważają, kolej to jest jednym z punktów w CV, natomiast dla nas jest całe życie. Jeżeli dojdzie do konfrontacji, to dojdzie do konfrontacji na śmierć i życie. Ja tylko przypomnę, żeby czasem ktoś nie...
Ale co to znaczy, panie Leszku?
To tak, że
Bo negocjacyjnie to dobrze brzmi, ale co to znaczy?
jak my zrobimy strajk, to zrobimy go na poważnie. I chciałbym, żeby ci młodzi ludzie, bo oni tego nie pamiętają, również sobie przypomnieli, co się w latach 80. stało od lubelskiego lipca. Jak kolejarze zastrajkowali, potem były wydarzenia sierpniowe w Gdańsku i tak dalej.
Ale to... Panie Leszku, zaszalał pan, bo nie, te czasy są różne.
Nic nie zaszalałem, bo ale na przełom stycznia i lutego jest przewidziany strajk generalny na Śląsku.
To nie o to chodzi. No.
Mamy zwolnienia z pracy. Proszę zobaczyć, jeśli chodzi o zwolnienie we Fiacie,
Ale mamy, chcecie się podłączyć pod, chcecie się podłączyć pod Fiata, wy macie inny problem niż ma Fiat.
ja mówię, jakie mogą być skutki.
Ale tylko tego nie można wrzucić do jednego worka.
My mamy takie same. Ale o Fiata, panie redaktorze, o Fiata, o swoje.
No. Albo pan walczy o swoje, albo pan się podłącza pod innych, żeby mieć siłę rażenia większą, no.
To niech pan zobaczy i niech słuchacze i widzowie zobaczą. Jak z Fiata, ja im bardzo współczuję. Prywatna firma włoska, interwencja wicepremiera na szczeblu rządu w stosunku do 1500 ludzi.
Ja też. Mhm.
Jak na kolei zwalniano 2000 ludzi w Śląskim Zakładzie Przewozów Regionalnych, to nasz minister nawet palcem nie kiwnął, bo powiedział, że to nie jego sprawa.
Mhm.
A dzisiaj są skutki na Śląsku, że cierpią na tym podróżni. Ba, cierpi wizerunek kolejarza. Tym przez to, co się dzieje na Śląsku. My o tym ostrzegaliśmy.
Między innymi przez tamto.
Szczyt kolejowy był, zespół trójstronny i wiele innych rzeczy.
Panie Leszku. Leszek Miętek, szef Związków Kolejarskich, był naszym gościem. Adrian Furgalski, Zespół Doradców Gospodarczych TOR. Dziękuję pięknie panowie. Za chwilę wrócimy.